Witajcie. Dzisiaj pokopiemy na starym polu. Zobaczymy, co tam zostało jeszcze. Wczoraj byłem na nowym polu, ale tam jest porażka. Nie wiadomo, czy to nie była kiedyś łąka, bo wychodzi naprawdę bardzo mało fantów. A jak już coś wychodzi, no to wychodzą odłamki od bomby i dużo nakrętek aluminiowych od butelek. To, co rolnik z ostatnie lata zwoził. Monetę chyba 6 znalazłem, a przyszedłem naprawdę kawał tego pola. Trochę kulek ołowianych, ale nic ciekawego. Dzisiaj spróbuję tutaj na tym polu, co już kopałem. Zawsze coś tam się znajdzie. No zobaczymy. Do pierwszego dołka. Hejka. Tutaj mamy jakąś okrągłość. Co to będzie? O, Weimarek. Jeden fenik Weimara Republik. Tak. 1935. Tak, 35. Ale kiepski stan. Idziemy dalej. Tu mamy 76 sygnał. A, na żywo wykopiemy może coś. A, już widać. Naboje ćwiczebne, plastikowe, tylko tu jest metalowe. Leży tego pełno tutaj. Idziemy. Tutaj wyszedł taki guzik.
Z łóżkiem, ale wieje. Ale nic na nim nie ma. Idziemy dalej. Tutaj mamy, widzicie to? Z łóżkiem. Tak to wygląda. Ładna patynka zielona. Ale nie ma nic, gładki. O, znajdka jest znajdka. Idziemy dalej. Jakaś okrągłość. A rychlinka. Mała rychlinka. No, trochę uszkodzona jest. No ale jest. Idziemy dalej. Tutaj mamy jakąś okrągłość. A jest to 10 fenoli. Cesarstwo, czy to już jest Weimara? O, koniec wojny. 1918 rok, koniec wojny. I tu widać, że to cynkowe. No już metalu brakowało, to robili z badziewia jakiegoś cynku. Tak to wygląda. Ta strona nie za bardzo widoczna. No idziemy dalej. Kula od muszkietu. Tak to wygląda. Idziemy dalej. Tu jest jakaś okrągłość. O kurczę. Kiepskie, kiepskie to. Nie wiem, co to jest. Czy to jest monetka? Ale jak monetka, to strasznie zarośnięta. Ta Rentenpfennig Weimara Republik. Złoto Weimaru, ale bardzo w kiepskim stanie. Bardzo kiepski. Rzadko takie wychodzą w takim. Kłoski widać jeszcze, ale nic poza tym. No idziemy dalej. A tu mam w grudce. Chyba jest to monetka. Tak. Ale dosyć ładny stan. Dwa fenigi Cesarstwo Niemieckie.
Który to jest rok? 1912. No, bardzo ładny stan. 2 lata przed wojną pierwszą jeszcze robili z jakiegoś metalu konkretnego. No idziemy dalej. Tu wyszła jakaś monetka. O, cesarstwo. Pięć fenigów. Cesarstwo niemieckie. Który to jest rok? 75. 1875. Tak to wygląda. Stan słaby. A dziwnie biło, bo na 44. Bardzo nisko. Niewyraźny sygnał był. Może jakoś krzywo leżało. Idziemy dalej. A taki malutki guziczek wyskoczył. Maciupki. Na pewno przy jakiejś koszuli do spania był. Takie małe. A idziemy dalej. O, i będę już kończył. No to wyszła ta plompa jedna. Parę guziczków. 3 kule od muskietu. No i z monetek tu jest 2 fenigi. Cesarstwo. Tu jest też cesarstwo. Tu jest Weimarek, złoto Weimaru, ale jest w strasznym stanie. Tu jest Republika Weimarska, 18 rok, koniec wojny pierwszej. I tutaj też jest Weimarek, 35 bodajże. I więcej nic tu już. <clears throat> Więcej tu już nie wychodzi nic. No i tą rychlinkę znalazłem, tego guziczka. Ten guziczek, tam mały jest taki guziczek. No i to wszystko. Będę musiał gdzieś znaleźć jakieś Miejsce. Może jakiś ugór gdzieś będzie albo coś. No bo już nie ma gdzie chodzić. Wszystko zaorane prawie w okolicy. No i tak to wygląda. No do następnego kopania. Zrobiło się bardzo zimno. Wczoraj była wiosna, a dzisiaj już zima, śnieg zaczął padać i wiatr. Bardzo nieprzyjemnie. To żegnajcie, do następnego kopania. Hejka.